Witam, witam. Tutaj Wędrowicz i Polska Granie. Tu już jest kolejny, powiedzmy, że kolejny odcinek Let's Play Mafia prowadzony przeze mnie Wędrowicza. Tak jest. Zaczynamy grę bez jakichś specjalnych przygotowań. Kolejną misją jest tak naprawdę dziwka, ale no akurat mam taki błąd w grze, że pokazuje mi się misję ksiądz. No trudno. Jak zawsze zapraszam na małą cutscenkę, która tym razem odbędzie się bez dona. Your last mission didn't exactly work out, Tom. Your killing everybody means a lot of problems for us. They tried to rape Sarah. The cops ought to thank me. I know, but the one you let get away will make trouble. What? We didn't let anybody get away. They're all dead. One lived. They pulled him out of the car wreck. Shit. The one you killed? was the son of a city councilor, the mayor's friend, and Morello's accomplice. <laughs> and the one who lived will go crying to the councilor. Daddy didn't exactly love his son. But in these cases, a person can remember a lot of good things. By the way, his funeral's today. Pity I can't make it. You're lucky that second one didn't know who you were and couldn't give you up. But that's not why I sent for you. Tom, I have quite a delicate job for you today. Come on, let's get in the car. One of the businesses which the Don has invested a lot of money in has suddenly decided to forget his obligation. And he has taken up with Mr. Morello. It seems that Morello is trying to test our limits. We're not going to play his game. So what's going down? We're going to blow the place up. What? <laughs> what kind of joint is it? A hotel. Yeah. That is, it's a brothel, town. But no regular who house. It's a place for classy society types. And I have to knock them all off? Of course not. We'll just liquidate the owner and blow up his office. That should be enough of a warning for the others. We means me, right, Frank? I take out the owner and I blow up the hotel. Exactly. And there's one more thing one of their girls is passing information about our activities to Morella. Mm -hmm. We'll need her eliminated, too. Frank. Uh, uh... I have to kill a woman? Worst luck, huh? Here's a photo of her. She's cute. And she looks familiar. Are you certain this is her? Unfortunately, yes. Her big mouth has lost us a pile of money and some of our people. Why don't Polly or Sam do it? We know the place in and out. They'd be dead before they can get it together. Mm. So what's the plan? It's downtown, the Corleone Hotel. Find the boss and shoot him. You can do it in public. It'll be a warning. Then take care of the girl. The owner's office is on the top floor. Grab any documents and money you find there and then set up the explosives. You won't have time for much else. This won't be no picnic. I know. But if we don't take care of this now, we are next in line. Maybe you're right. The weapon and explosives are here in the car. Tom, good luck. bardzo. I tak właśnie zakończyła się odprawa. No, wydaje mi się, że stosunkowo długa jak na misję, którą mamy zrobić. Po prostu wejść, zabić, rozwalić. Um, jak zawsze postaram się przyspieszyć filmik. Do zobaczenia przy <laughs> hotelu. Um, tak więc dojeżdżamy już na miejsce. Po drodze zostałem dwa, zasadniczo dwa mandaty. Super. Wchodzimy do yy, budynku o nazwie Korleony. Mm, mm, mm. Ładnie tu. Krzywi. A, to do niego. Szkoda. Mm.

No oh, by the way, I'm looking for the girl in this photo. She works here. Do you know where I could find her? And who are you? A Seamus or Vice? No, I've never seen her before. If you want to enjoy yourself, choose from one of the girls down here. Well, I'm no I just need to talk with her. No, I'll Like I said, never seen her. So be kind enough to get out and don't make no problems. Watch the mouth, old timer. I ain't used to it. też. mój z pod że twoje nie więc Właśnie to chciałem powiedzieć, ale to mi mnie uprzedził. No ja cię zapamiętam, ty szczurze jeden. Na najpierw zajmę się babką. <ścoughs> Babka jest na piętrze i właśnie bierze kąpiel. Cóż, niech sobie nie przeszkadza. Które to były drzwi? Hmm. Całkiem, całkiem tutaj. To coś rolet na okno nie ma, to, to dziwne, zwłaszcza w takim miejscu, no ale... Zostawmy to. Tak jest, mam cię. altar. 'sed ah! Michelle, What are you doing? What's going on? What, what are you going to do? What do you want from me? I'm sorry, Michelle, but I heard that a bunch of people got knocked off because of your talk and someone lost a lot of dough. You're dangerous to us. It, it isn't true. It couldn't be true. Tom, wait! I I didn't know I'd hurt anyone. I, I wanted to help my brother and... I knew it. This it could only happen to I me, a to total screw-up. I can't just kill a young girl. A young man fool who wanted to help him. her own brother? Probably a real bastard. I just On the to other hand, worth getting killed over it? Get dressed and get out. Thank you. This place is going to blow in a little while. I don't want to see you in this town again.

Cholera zwiał mi. Nie lubię jak mi zwiewają. Będę go musiał zabić w jego biurze, a tego też nie będę. Nie, nie, nie tak. Chodźcie tu, łajdaki. Tego pskola z obrzynem trzeba najpierw zabić. Wow, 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 wow. Wajduk. Dawaj tego Magnuma, ty mi daj obrzyma. Obrzyna, przepraszam. Któryś z tych marynarzy ma broń przy sobie? Lepiej wszystkich zabić, nim nas zaskoczą. Hmm, tu jest jeszcze jakiś marynarzyk? Nie. Dobra. Lecimy. Trzeba ładnie przeładować. Obrzym nam się na pewno przyda. Ale biorę koltek na razie. Ten holeryk też miał broń. Bardzo za niego uważać. Smith and Wesson też. Tak, Smith and Wesson. Wow, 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 wow. Nie, bez apteczki się nie obejdzie. Nieźle mnie siekną. Nigdy się nie dałem tak zejść, no nie wiem. No to nie wolno tak, ludzie. O! Głupi. Klucza nie wziąłem hm? jedziemy, jedziemy. Go, go, go. Strasznie mam mało życia. Nie lu Super, Po prostu świetnie. Już się cieszę. Kocham mieć mało życia. Nie ma to jak mieć mało życia, prawda? To jest najgorsze. Teraz. No świetnie. Będę musiał misję powtórzyć. Tu jesteś. Nie ma nic przy sobie. Kode 1911. Przyda nam się. Zabieramy dokumenty. Podkładamy kasę. Eee! Podamy bombę. A jest jeszcze kasa przy butelkach. Dobra, lepiej lecę. To kiedyś był szczyt grafiki, docencie to. Just regular work. No i właśnie tak kończy się um, misja o nazwie Dziwka. Tym samym rozpoczynamy misję o nazwie Ksiądz. Um, zrobię let's play już niedługo, wrzucę go zresztą na YouTube'a. E, bardzo Wam dziękuję za oglądalność. Zapraszam do oceniania, komentowania, subskrybowania jak zawsze. Cóż, do zobaczenia w misji Ksiądz.